Toksyczne związki i toksyny, które z nas się wydobywają. Gdy spotykasz bliźniaczego płomienia, spotykasz po drugiej stronie czystą wersję siebie. Więc bez żadnego zakłamania, bez żadnego, żadnej barierki po prostu wchodzisz w <laughs> najgłębszą głębię ciebie. I tym samym również w tak zwaną czystą podświadomość i, i dotykasz tych twoich ran, ran, które po prostu w ciele są jakby nie było niewidzialne, szramy, które masz. Lecz te szramy, te rany po prostu są na twojej energetyce, w twoim polu. I te twoje pole, tak sobie um, te rany, ponieważ ty gdzieś tam programy obrałeś i twoje automatyczne mechanizmy, aby tych ran nie odczuwać, aby się chować i tym samym te zdysocjowane cząstki ciebie, które gdzieś tam są, a przy nich również te cienie, które są, <laughs> ukrywają się i oczywiście ty w tym swoim tak zwanym więzieniu yy, i jako strażnik tego więzienia nie widzisz tych cząstek twoich zranionych, zablokowanych, tych już dawno skazanych praktycznie um, na śmierć. Gdy spotykasz tak tego bliźniaczego płomienia, <laughs> to po prostu um, otwierają się te wszelkie wrota w tym, w tym więzieniu i zaczyna tworzyć się chaos. Chaos, którego po prostu nie jesteś w stanie e, zatrzymać. A przy tym oczywiście te cienie <laughs> latają po tym, po tym więzieniu. Wyobraź sobie um, te małe cząstki ciebie, te dzieci zagubione latają po tym więzieniu i ty jako ten strażnik, tak, nie jesteś w stanie tego ogarnąć, nie jesteś w stanie na ludzki rozum tego, tego jakby nie było przetrawić. I tutaj często taka pomyłka, iż gdy boli, boli po prostu uciekamy. Uciekamy od tego bólu, tak? Gdyż oczywiście te nasze mechanizmy, tutaj te mechanizmy również ego, które nie jest ani pozytywne, ani negatywne, lecz do pewnego stopnia. Pytanie zawsze, które, które powinieneś sobie zadać, to to, czy twoje ego, jakby nie było, przeważa na dany moment, na, na ten czas, gdy po prostu coś się dzieje w tobie, zadziewa. Ale przede wszystkim, gdy spotykasz tego bliźniaczego płomienia, to budzi się ta twoja boskość w tobie. Boskość, która, która po prostu jest i zawsze była. <laughs> Nic, nic odrębnego, nic oddzielonego. Coś, co po prostu w tobie zawsze było, w tobie, na zewnątrz ciebie i ta twoja nieskończoność, nieograniczoność.
I gdy włączają się te mechanizmy ucieczki, walki, zamrożenia, to są te mechanizmy, jakby nie było tego prymitywnego mózgu, które jest w tylnej części, jakby nie było naszego mózgu. To jest ta tylnia część mózgu i ta pierwsza, podstawowa, która ma te prymitywne zachowania, prymitywne um, emocje, jak złość, oczywiście przy walce, tak, um, nienawiść i, i różne takie inne rzeczy, czy smutek, żal. Z tym, że po prostu gdy zaczynasz wariować, gdy się budzisz, um, to jest tak, ten ego to, to, to po części ten ratownik, który po prostu gdzieś tam się wycofuje i powolutku umiera. Zostają tylko dwie cząstki ciebie. I te dwie cząstki <laughs> ciebie to jedna z nich tak zwana ofiara, a druga to po prostu sprawca. Sprawca i, i tutaj te emocje jakby nie było zaczyna rzucać cię między jedną a drugą. Często po prostu takie uczucie, iż zaczynasz e, wariować. No i tak, wariujesz, bo co wariuje? Oczywiście wariuje ego, rozum, gdyż nie jest w stanie tego ogarnąć, ogarnąć tak po prostu i skontrolować tego, co się dzieje w twoim świecie, co się dzieje w tobie przede wszystkim wewnątrz, bo próbujemy w tym mechanizmie, jakby nie było, um, samozachowawczym, próbujemy i koncentrujemy się na świecie zewnętrznym, z zewnątrz nas. Próbujemy ten świat zewnętrzny zmienić, aby było wszystko w porządku, aby było wszystko dobrze. Lecz niestety, gdy się budzisz, gdy powracasz do tej swojej boskości, dostrzegasz, gdy, gdy po prostu umiera to ego w tobie, spotykasz te najtrudniejsze relacje, wyzwania w życiu, to ego zaczyna w przebudzeniu umierać, gdyż przede wszystkim <laughs> budzą się uczucia. Uczucia, których być może nie znałeś do tej pory, nie znałaś, a jednak próbujesz za wszelką cenę te uczucia, odczucia kontrolować. I te uczucia oczywiście zepchane gdzieś bardzo na dół, gdyż te spektrum jakby nie było pomiędzy, tak, tym zażywaniem narkotyku z zewnątrz, od świata zewnętrznego, czyli to ktoś mnie za, e, zabawi, ktoś mnie uszczęśliwi, coś mnie uszczęśliwi, e, coś mi da pozytywne poczucie, odczucie, e, ten, te spektrum, tak, jakby nie było pomiędzy jestem szczęśliwa, a jestem nieszczęśliwa, zmniejsza się. Po prostu już w pewnym momencie nic nie jest w stanie ciebie zadowolić. <laughs> Już nie ma takiej rzeczy z zewnątrz, która jest w stanie cię w ogóle zadowolić lub e, dać ci to szczęście.
Ponieważ te odczucia w tobie masz i zawsze były. Ten niepokój, ten lęk, ten strach, iż coś się w tobie obudzi, <laughs> coś nieznanego. I to nieznane, to co się budzi, to jest to prawdziwe twoje ja. To dawno już jakby nie było w tym więzieniu ukryte, zamknięte. I gdy te duchy, twoje duchy, twoje cienie w tym więzieniu oczywiście zaczynają la- latać, no to zaczyna się robić niezły, niezły ubaw. Dla nich oczywiście, <laughs> dla ciebie i ego tutaj próbuje, gdy próbuje to ogarnąć i nie daje rady, po prostu się wycofuje, gdyż oczywiście ego jest największym tchórzem. Zawsze. Jako pierwsze spierdala. Ego. E, powracasz do przestrzeni serca, jakby nie było, te emocje przetwarzasz, przerabiasz. Ehm, gdyż w pewnym momencie po prostu stwierdzasz również, e, nie wiem, czym jest miłość. Nie wiem, czym jest miłość. W ogóle nie znam e, i nie doznałam miłości. Tak naprawdę. Lecz gdy powracasz do przestrzeni serca i dostrzegasz, no kurczę, okej, ta osoba z zewnątrz, naprzeciwko mnie, która siedzi w tym przebudzeniu, jest również tym odbiciem mnie. I to również ten cień we mnie, to również ta zraniona cząstka we mnie, którą, na którą nie chcę spoglądać, która dawno już się gdzieś tam budzi, która dawno się już tam odzywa. Um, a ja nadal po prostu w tym swoim lęku, w tym swoim garnku, który jestem, który się gotuje, nie dostrzegam tego wszystkiego. I, i te toksyny, tak, tak zwane po prostu toksyny, gdy dotykasz później, gdy już zaczynasz y, te emocje przerabiać, y, gdy te odczucia, gdy ciało się budzi, y, z ciała zaczynają wychodzić te programy, te mechanizmy samozachowawcze, gdyż oczywiście rozum reaguje jako pierwszy myśl, myśl, ciało, emocja, emocja przetwarza znowu rozum, znowu ciało i to jest komunikacja między, między nie, jakby nie było ciałem a mózgiem. A w tym momencie, gdy się budzisz, dochodzi do tego jeszcze twoja dusza, twoja energetyka, pole energetyczne, <laughs> które masz, cała aura, ciała, które po prostu i sfery, sfery aury, które po prostu w tobie są. Rodzisz się w rzeczy samej na nowo, gdyż te, te toksyny z twojego ciała, z twojej energetyki zaczynają wychodzić i przetwarzają się przede wszystkim w światło. I tutaj, gdy spotykasz bliźniaczego płomienia, Nie wiedząc nawet o tym, to jest najtrudniejsza relacja. Najtrudniejsza, a jednocześnie najpiękniejsza. Najbardziej wyzywająca, a jednocześnie ta najgłębsza. Mamy te różne pojęcia o tym, jak powinny relacje wyglądać, a tak w rzeczy samej w ogóle nie wiemy, jak powinny te relacje wyglądać, gdyż mamy te swoje programy obrane z dzieciństwa, gdzie być może w relacji naszych rodziców był, były kłótnie i na pewno były, a nawet jak ich nie było, to po prostu mamy te swoje programy gdzieś tam z poprzednich wcieleń. E, więc gdy spotykasz tego bliźniaczego płomienia, to przede wszystkim najważniejsze w tym wszystkim jest, aby zatrzymać się w sobie, aby poczuć siebie, aby nie blokować od razu tej drugiej osoby z zewnątrz, bo nie blokujemy nikogo z zewnątrz, blokujemy tylko i wyłącznie siebie na zewnątrz. Znowu siebie, odcinamy się od czegoś. A odcinanie, blokowanie po prostu nic nie daje. To znowu te mechanizmy samozachowawcze, aby po prostu uciec od czegoś, od kogoś. A w rzeczy samej tak naprawdę to uciekamy tylko i wyłącznie zawsze od siebie w takich mechanizmach, w takim zachowaniu. I to jest trudne. Oczywiście jest to trudne, gdy, gdy masz te swoje i widzisz, że się w tobie kotłuje. Po drugiej stronie być może odczuwasz niezrozumienie, ale tak naprawdę to niezrozumienie płynie również od ciebie, gdyż to, co na zewnątrz, no to to jest to odzwierciedlenie ciebie wewnątrz. Trudne do zaakceptowania, no ale takie po prostu to jest. Sama po sobie znam, gdyż nam te również mechanizmy ucieczki, obrony, e, e, po prostu um, mówienia do mnie, że nie dam rady. I gdy fokus płynie znowu na świat zewnętrzny, po prostu oddalasz się od, od siebie samego, opuszczasz siebie samego, kierujesz znowu za wiele fokus na, na siebie, na ten świat zewnętrzny, wewnętrzny, na, na te twoje rany. <laughs> Pytanie dobre, niedobre. Ta najważniejsza w tym wszystkim tutaj jest po prostu ta równowaga. Co czuję i co odczuwam, gdyż uczucia, uczucia same w sobie, emocje, emocje to są po prostu te emocje zgromadzone w tych pierwszych czakrach, to są te emocje um, pierwotne, jak złość, nienawiść, żal, ból, cierpienie. Te emocje zazwyczaj są z, y, związane z przeszłością. Te emocje potrzebują być przetransformowane przez przestrzeń serca, jakby nie było przejść przez ciało, aby mogły się rozproszyć. Tym samym również ta energetyka, gdyż w dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć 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 procent no jesteśmy energią, czyli że nie mamy tej materii, tego ciała materialnego.
Te, te uniwersum, które po prostu żeśmy sobie stworzyli, no jesteśmy stworzycielem, jesteśmy stwórcą. Im bardziej przywiązujemy uwagę, tak, w problemach, te problemy nie znikają, te problemy się powielają. Tym samym po prostu odciąganie, odciąganie jakiejkolwiek energii, tak, od świata zewnętrznego do nas, do środka jest tym po prostu kluczowym wyjściem z tego wszystkiego, a jednocześnie przyzwolenie sobie na poczucie, odczucie tego, co w nas się dzieje, jakie emocje mamy, przepuszczenie tego przez, um, przez ciało, poprzez serce i z tej przestrzeni serca z energety- w energetykę i tym samym po prostu rozpuszczenie, znowu to w podświadomości i tym samym puszczenie to po prostu, rozpuszczenie um, tych naszych traum, tych naszych blokad, tego wszystkiego, co się zadziewa. Więc te toksyny i te związki toksyczne są bardzo ważne z jednej strony, tak? Gdyż spotykamy to zazwyczaj te najtrudniejsze relacje nas rozwijają. To nie te po prostu um, um, relacje, gdzie, gdzie, gdzie jesteś po prostu nawet nie sobą. Zazwyczaj w tych relacjach toksycznych nawet nie jesteś w stanie uciec, bo po prostu jesteś sobą. Jesteś sobą, nie sobą. Um, oczywiście w tym wszystkim najważniejszy jest szacunek do samego siebie. Gdy zmieniasz tą energetykę, gdy powracasz do siebie i szanujesz samego siebie, nie potrzebujesz drugiej osoby zmieniać, um, nie potrzebujesz nikogo blokować, nie potrzebujesz od nikogo się odłączać, gdyż po prostu ten wszechświat się zmienia i automatycznie te osoby, które z tobą nie rezonują, ta przestrzeń, która z tobą nie rezonuje, zmienia się. Ty się zmieniasz przede wszystkim, a tym samym ten wykreowany świat zewnętrzny e, zmienia się, gdyż ten świat wewnętrzny w tobie i jego odbicie na zewnątrz się zmienia. Więc bez oceny po prostu podchodźcie do tego podejścia i tych takich um, nazewnictw, co jest na przykład toksyczne, co jest nietoksyczne, co jest właściwe, co jest niewłaściwe, gdyż nazywanie tego już to jest po prostu już ograniczeniem. Oczywiście nazywanie tego jest potrzebne, gdyż gdy coś nazywamy, to wtedy nasz rozum, nasza świadomość um, obiera i już w pewnym momencie po prostu zaczyna to transformować dla nas. W prawdzie, przede wszystkim gdy jesteśmy w prawdzie do siebie, do swoich odczuć, uczuć, do tego, co się w nas zadziewa, czym tak naprawdę i kim tak naprawdę jesteśmy na dany moment, w prawdzie do siebie. I I słuchanie siebie, bycie w sobie, tak? Takim delikat-, takiej delikatności do siebie, okej, jaka cząstka mnie teraz po prostu się odzywa i ta cząstka, czy nie jest czasami taka bardzo, bardzo skrzywdzona we mnie? Jaka cząstka we mnie potrzebna jest, aby tą cząstkę otulić, aby tą cząstkę przyjąć, aby tą cząstkę po prostu um, zobaczyć, spojrzeć na nią po prostu tylko i wyłącznie i, i być przy niej, nic więcej. Gdyż tym po prostu bycie, byciu człowiekiem i, i podążaniu po, tym, po tej ziemi, e, w tym ograniczonym e, wszechświecie, Matrixie, e, te programy, które żeśmy obrali, to to, iż, iż nie wolno nam, nie wolno nam odczuwać, nie wolno nam być łagodnym, iż potrzebujemy zwalczać to, co nam sprawia ból, a tym samym również po drugiej stronie, jakby nie było, to zadajemy ten sam ból w tej samej energetycznej formie, ale to jest również ból, pomimo. Więc nie ranię nikogo, tylko ranię siebie samego. Nie odcinam się od nikogo, tylko odcinam się od siebie. Nie blokuję nikogo, tylko blokuję samego siebie. Nie ktoś tworzy mi problemy i jest problemem, tylko ja te problemy sam dla siebie stwarzam. I tak to dostrzegam. Przyglądajcie się swoim mechanizmom jako programom, po prostu, które można w każdej chwili przepisać, przetransformować i <laughs> również tym odczuciom. Wszystko jest właściwe. Złość, miłość, radość, żal, to całe spektrum kolorów przynależy. Jak te śpiewy tych ptaków po prostu, które tutaj są. Wszystko jest i wszystko może być, gdy, gdy sami sobie na to przyzwolimy. I to jest tym największym wyzwaniem, gdyż największym wyzwaniem jest po prostu stanięcie do siebie. Kurwa, do tego lustra, do tego odbicia i, i, i spojrzenia na siebie w nagości, bez ubrania, bez ciała, na te rany, na te szramy, na to wszystko, co we mnie jest i co boli już dawno krzyczy. To jest to twoje wyzwanie, to jest to moje wyzwanie w tej przestrzeni ziemskiej. I oczywiście, gdy powracasz do tej boskości, gdy, gdy jesteś w połączeniu z duszą, to wszystko jest i może być, ale również jesteś tu człowiekiem na ziemi. I doświadczenia masz, doświadczyłeś. Te cząstki ciebie, które są w tobie i krzyczą, wołają, proszą, błagają o powrót do domu, do, do twojej struktury jakby nie było. A tym samym o uwolnienie.
To jest uzdrowienie. I jesteś na ścieżce transformacji. Wiesz, nie lubię słowa uzdrawiam, <laughs> gdyż coś jest wtedy chore po drugiej stronie, gdy coś uzdrawiam. Transformujesz twoją energetykę, wzrastasz tutaj, twoje ciało, światło, energetycznie wzrastasz, nic więcej. A tym samym te toksyny, które się uwolniają, to są te blokady twojego światła, które trzymasz, które jest zamknięte w tobie. Z lęku przed oceną świata zewnętrznego, przed oceną samego siebie, gdyż sami siebie oceniamy. Dziękuję, że jesteś. Do usłyszenia. Ciao.